Cześć, siemano, z tej strony Tomkozaur, a ja dzisiaj będę wraz z Pronatanem grał w Fortnite, ale skin decyduje, jakie bronie możemy używać, więc ja już tutaj ustawiam losowego skina.
Czekaj, ja też.
Ja mam czarnego skina, to się nie liczy. Muszę jeszcze raz. Weźmiemy tego, znowu tak. A to ja mam cały czas tego skina. A ja nie mogę, nie.
No nie, bo my ciągle.
Dobra, ja zamykam oczy i wybieram jakiegoś skina. Jakiego mam skina? Snapa! Ale on ma wszystkie kolory.
Dlaczego mam takie kolory?
Nie, no. Ja nie wiem. Ja mam złotego skina, ja mogę tylko złote rzeczy.
Czy losujemy ostatni raz?
No, ja losuję ostatni raz.
Ja też chyba.
Dobra. Mój ma niebieską głowę.
Przynajmniej.
Mój ma niebieską głowę. Myślę, że będzie git.
Co ja mam broń?
Ty masz pancake'a. Sobie zmienię lotnię.
Dobra, fajnie, spoko, super.
Ja mogę tylko niebieskie bronie. Przepraszamy, widzowie, że no trochę to potrwało wybieranie tych skinów, ale no jakby niektóre skiny mają takie kolory, że no jakby <laughs> nie da się dopasować do broni. Ale mój skin akurat teraz ma niebieskie włosy i niebieską spódnicę, to myślę, że ja mogę tylko niebieskie bronie.
To ty nie patrzysz na to, jaki jest kolor skin? To jakie ja mam bronie? Niebieskie.
Nie, ty masz zielone, bo ty masz ten kubrak zielony taki.
Dobra, okej.
Nie będzie to jakiś trudny challenge, bo jednak no, mamy te chyba lepsze rzeczy jednak.
No tak samo to jest, ale tak słabo.
No dosyć słabo, bo ja bym chętnie sobie jakąś broń ulepszył. Tylko że teraz nie mogę. Bo golda mam dużo.
Ja mam 5K.
A mam 4 koła, bo wydałem.
5K.
Kiedyś dało się chyba więcej.
Poczekaj, to.
Chłop mnie goni.
Ale plecak mi nie pasuje do tego skina, kurde. Jaki debil.
Ej, patrz na mnie, patrz na mnie. Ej, chodź do mnie.
Bo boty są bardzo groźne, pamiętajcie to. Te boty są najgroźniejsze.
Aaa, tak naprawdę jestem mężczyzną. Albo nie.
Albo nie, jednak wolę być dziewczyną.
Ej, patrz! Mój skin teraz jest zielony, więc <laughs> mogę sobie zmieniać klasę broni. A, pay to win, widzowie!
A ja nie mam takiej nutki.
Dobra, gdzie lecimy?
Kurde, mogłoby mi się wylosować ten.
Dawaj na grotę.
Lota.
Glota.
Nie wiedziałem.
Widzowie, zostawcie suba, dlatego że jest maraton i będzie bardzo dużo filmów, więc polecam zostawić suba. Opłaca się, można dostać stówkę od babci.
Ja chyba też tak będę robił, żeby dajcie suba, bo jak nie, to znaczy, że kochacie Putina.
Co?
Co? Nie, będę mówił.
Jak zostawicie suba, widzowie, jak zostawicie suba, to babcia wam da stówkę. No scam, widzowie, no scam, babcia wam da stówkę, jak zostawicie suba.
Babcia da wam stówkę na.
V-Bucksy.
Po prostu, tak, no, o tak.
Jakby co, to ja mam dwa bigi i beczkę osłony.
Ja kurde mogę tylko te zielone, a nie ma.
Ej, właśnie, ja mogę tylko niebieskie rzeczy. Ja się zagapiłem trochę.
No właśnie, ja też się zagapiłem, bo już miałem niebieską snajpę, szary pistolet.
A ja miałem pompę już. To ja mam tylko PM-a w takim razie.
Ja ci pokażę, co ja mam. To. Ja mam wszystko zielone.
Ej, a Evo Chrom mogę wziąć, jak mi się wyewoluuje?
No tak, ale to.
No w sumie nie. Chyba że sobie zmienię skina. Na tego chłopaka.
No to ja mogę ci na przykład, nie wiem. Tutaj masz, zmieniaj skina na chłopa.
Dobra. Biorę sobie go. Wywalam to.
Skrzynki.
Chłopie, teraz będzie mi trochę łatwiej, bo no jakby ja tam miałem wcześniej pompę lepszą.
Właśnie do ciebie pistolet.
Ale ją wyrzuciłem.
Rękawiczka się nie liczy, bo to nie bije.
O. Co?
Rękawiczka się nie liczy, bo to nie bije.
No tak. O nie, w sobie jedno sobie wezmę.
Weź sobie tą pompę, nie?
A ja mam pierwszaka. Dobra, łatwiej mi będzie chyba z tym zielonym skinem, bo jest więcej zielonych rzeczy.
No, to prawda, ale jak będzie coś niebieskiego. A ja miałem snajpę niebieską, ale nie.
Ja mam DMR Cobra. Jedna, według mnie, lepsza broń. O, dobra, ja sobie też wezmę rękawicę, ona nie bije, więc jakby jako broń się nie liczy.
Jak ci to mam kobra pomocy? Jest kobra. Kobra Kai.
To jest DMR Cobra. Dawaj, chodź do strefy.
Ale fajny challenge, mi się podoba.
Mi też. Tylko trochę trudności na początku były.
Ale mnie oczy bolą przez te telewizorki.
Mnie bolą oczy od zamykania ich, żeby wybrać skina.
Moje oczy.
Imprezowy paradoks. Jakaś nowy, lokalizacja nowa. Ja tutaj komuś w ogóle sadzonkę naprawiłem. Jakie są bronie? Nic nie wyleciało, niszczymy, widzowie. Albo nie będę taki.
Nie wziąć bo ja chcę coś grę grać.
O kurde. Dobra, jedziemy.
Jak to na świecie wypatrz,
Chodź, idziemy się tam utopić. Ej, chłopy! A nie, to tylko, to nie chłopy, to iskry tylko.
Tam jest chłopy.
Tam jest chłop z botem.
Potem.
Dostał. Jedź, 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 jedź. Ej, wjechał mi do auta!
Ej, a ten bot w ogóle mnie nic nie bije, XD.
Ej, a ja dostaję z tyłów.
Jestem. Ja też jestem. Kurde, bo ja mam tą pompę.
Chłop nam uciekł.
Ewoluuję. A jak ta pompa ewoluuje, to ja już nie mam pompy. Dobra.
O! Idę do ciebie.
Ja kampię.
Bo mnie strzelają.
Mnie też strzelili.
Co zaryzykowałeś?
Wiesz co? Ja czekam na tego chłopa z tym DMR Cobra.
Ja chyba wyjdę.
Ja też. W sumie.
Jestem hardcorem.
Walą! Skądś. Tyły!
Kolejne tyły. Krzak.
Widzę. To...
Pomóż, pomóż, pomóż! On ma zero, on ma zero, on ma zero.
Tylko nie wiem, gdzie on jest.
Tutaj przede mną, koło mnie, koło mnie. Tutaj, tutaj. Wyszedł z krzaka. Jest w krzaku, jest. Wyszedł, wyszedł, wyszedł.
No nie, no jaki spamer! Co się odwaliło?
9 HP. Ty, bo ja miałem małe poty, może się ulecz.
No. Idę cię uleczyć. Ale kurde. Wezmę dla ciebie karabin.
Dzięki.
Żebyś miał jakieś tam bronie i szanse.
No, bo tak to nie będę mieć nic, bo tak to będę mieć szary pistolet, nie?
No, więc musisz od razu tego pistoleta wyrzucić jeszcze. Ja mam tylko 9 HP, przypominam. Więc jak ktoś mnie zabije, no to no. Byłem ofiarą spamu.
Ile to w ogóle już ten odcinek trwa?
Ten odcinek? 11 minut.
A to mało. Czuję się, jakby trwał pół godziny.
<laughs> Ja zawsze tak się czuję. Ja jeszcze to muszę montować.
Ale montowanie ci na pewno dużo czasu zajmuje, a ja nie umiem montować.
Serio?
No, jak się montuje się? Dlaczego każdy wie, jak się montuje oprócz mnie?
Walą do nas?
Strzelają, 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 strzelają.
Bierz tego.
Kurde, już tu jadą kaskę, kurde!
Chodź tu do boksa. Chodź, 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 chodź. Ja przeładowuję.
Poczekaj, my będziemy tutaj kampić w rogu. Przynajmniej ja.
Ja tutaj do...
Ja nie wiem, co się dzieje.
Zabij... Dobra, let's go!
Zdążysz? Ja tu wchodzę.
Chodź. Albo nie. Chodź tu, chodź tu. Szybko.
Pomóż, pomóż, pomóż!
Leży jeden. Chodź do mnie, do boksa. Chodź do boksa. Widzę chłopa. Walę do niego z Kobra DMR. Ma biało, ma biało. Dobra, jest git. Uciekamy, chodź. Jest bardzo git. Wsiadaj do auta. Biją się. Chłopy! Budź się! Natan. Chłopy, chłopy, chłopy. Jeden leży. Dobra. Jest git. Tutaj masz pompę wochorową. Ała, chłop! Aura! 31 HP. Leży, dobra! Ślurpownica. Ej, ślurpownica to jest jakby leczenie, więc możemy ją wziąć. Dostałem z tyłów. Ginę. Ulecz, ulecz, zabuduj i ulecz. Jadą. Snajpi! Ulecz tym. Ślurpownica. Pomóż, pomóż. Dajesz, daj. Nie, widzowie. Dobra. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!